Wersow i Friz pokazali luksusowe obrączki. Kosztowały fortunę. Wersow i Friz podzielili się z obserwatorami na Instagramie nieoczekiwaną wieścią. Celebryci wzięli ślub i już niebawem odsłonią jego kulisy w filmie dokumentalnym. Tymczasem na InstaStories możemy podejrzeć ich obrączki marki Cartier, które kosztowały niemałą kwotę. Wersow i Friz, popularni influencerzy, ogłosili, że powiedzieli sobie tak podczas ceremonii ślubnej z dala od blasku fleszy. Ten wyjątkowy dla nich moment nastąpił w najpiękniejszym miejscu na ziemi, jednak para nie zdradziła dokładnej lokalizacji uroczystości. Niektórzy spekulowali, że odbyła się ona w Grecji, gdyż zakochanych widziano na odprawie do tej destynacji. Wersow i Friz kupili drogie obrączki. Są nieco nudne, tak ważna chwila wymagała niebanalnej biżuterii. Jak ustalił Plotek, Wersow i Friz postawili na luksusowe obrączki marki Cartier, których zakup nadwyrężyłby niejeden portfel. Obrączki Cartier wysadzane diamentami to klasyka luksusowej biżuterii. Marka od ponad wieku uchodzi za jednego z najbardziej prestiżowych jubilerów na świecie. Wielu ludzi wybiera ich obrączki. Ja uważam, że kwestia wyboru obrączek jest bardzo indywidualna. Wszystko zależy od tego, co kto lubi, powiedziała dla serwisu Zuzanna Anna Kamińska. Jak przyznała ekspertka, ulubieńcy internetu nie wykazali się zbytnią kreatywnością. Choć mogli sami stworzyć własne obrączki, postawili jednak na klasyczny model, znany na całym świecie. Jako znawczyni kamieni szlachetnych i projektantka biżuterii wybrałabym coś nietuzinkowego i zaprojektowałabym obrączki, jakich nikt nie ma, dodała specjalistka.
Mimo wszystko, obrączki nie były tanie. Koszt takiej obrączki to dziś około 26 tysięcy złotych. Wersja z dwoma rzędami diamentów. Natomiast z trzema rzędami diamentów około 42 tysięcy złotych. Dowiedzieliśmy się, pokażą wszystko na ekranie. Dokument Wersow i Friza nadchodzi. Wersow i Friz nie tylko podzielili się informacją o ślubie, ale także zapowiedzieli premierę filmu FRIZWERSOW. Miłość w czasach online, który trafi do kin 3 października. Produkcja w reżyserii Krystiana Kuczkowskiego ma odsłonić kulisy ich związku, pełnego presji internetu, ale też ciepła codziennych gestów. Internet nie dawał im szans. Od samego początku mierzyli się z falą krytyki, plotek i podważania ich uczuć. Karol Wiśniewski i Weronika Sowa to jedni z najpopularniejszych twórców w polskiej sieci, międzypokoleniowy symbol internetu. Od lat na szczycie, tak samo długo na językach. Choć nagrali setki lifestyle'owych filmów, dopiero teraz, po raz pierwszy wpuszczają kamery tam, gdzie do tej pory dostęp mieli tylko najbliżsi. Czytamy we fragmencie opisu produkcji.